Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj torbę śniadaniową. Jest to torba z firmy Iris. Symbol tego produktu to 9804 myślnik T. Tak jak tutaj mamy na metce. Pokażemy, jak ta torba wygląda z bliska i na żywo. Ona przychodzi po prostu w takiej folii, niestety nie ma żadnego opakowania dodatkowego do tej torby. Co tutaj mamy? Tutaj mamy jakieś ulotki od producenta. Możemy to wszystko pokazać. Wygląda to mniej więcej tak. Tu mamy narysowaną tą torbę, z czego ona się składa, i tu mamy spis oczywiście. Spis niestety nie jest po polsku. No i tutaj mamy jeszcze taką zawieszkę. To jest tylko wypełnienie oczywiście. Tu mamy tą torbę. Teraz tak, otwierają się bardzo prosto. Tutaj się wciska, tak jak normalny wsuwany zaczep. Możemy taką sobie otworzyć. Oczywiście jest to tak generalnie zbędne. To sobie odłożymy na drugi bok. Może pokażemy ją dookoła. Jest to coś takiego. Tak wygląda z boku. Tył tej torby. Bok. Oczywiście tutaj są do zawieszenia na pasek. Tak wygląda spód. Niestety żadnych nóżek, nic dodatkowego nie ma. I teraz pokażmy, jak ona wygląda. Oczywiście zamki są z logiem producenta. I tak to tutaj właśnie wygląda. Tu mamy pasek. Jak widać, jest z takim specjalnym tutaj wzmocnieniem na ramię. Mocujemy i po prostu możemy na ramię nosić tą torbę. Jedną z tych akcesoriów, które są w środku, jest taki pokrowiec. Taki worek na tą torbę, żeby nam się nie porysowała, nie zniszczyła. Oczywiście nie trzeba go używać. Teraz następną rzeczą są takie pojemniczki. Znaczy pojemniczek. Otwierany, zakręcany. Jest to coś takiego. Tutaj mamy logo producenta. Sobie to zakręcamy. Kolejną rzeczą, bo tu oczywiście jest kieszonka. To jest nasz na stałe, tego nie można tutaj wyjąć. Mamy jeszcze taki plastik, taka przegródka, żeby tu sobie poukładać na przykład jakieś jedzenie. To odkładamy na bok.
Będziemy to tak mniej więcej po kolei pokazywać, żeby nam się to tutaj nie pogubiło, nie pomieszało. Teraz kolejną rzeczą jest większy pojemnik. Jest to coś takiego. Tu mamy logo producenta. 0,6 litra ten pojemniczek. Otwieramy go sobie. Jest na takie zaczepy. Jak widać, pokrywka jest tutaj z uszczelką, więc jest to pojemnik szczelny. I tu mamy taki, on jest dosyć gruby, jak widać. Jest to coś takiego. Łatwo się zamyka. Ciach i mamy zamknięte. Sobie odkładamy na bok. No i tu jest drugi pojemnik. Zobaczymy, czy on jest identyczny. Nie, on jest większy. To jest 0,8 litra, czyli 200 ml większy. Tak samo otwieramy tutaj boki, górę i ściągamy sobie ten pojemnik. Jest to coś takiego. Też jest podgumowany w środku, tu ma uszczelkę. No i sam pojemniczek to jest coś takiego. To jest oczywiście wykonane z tworzywa sztucznego, tak jak i ten poprzedni pojemniczek, i ten zielono-biały, który pokazywałem na samym początku. Teraz ta torba. Torba wygląda tak, jak widać jest zaizolowana w środku, więc tutaj możemy sobie schować ciepłe jedzenie i nic nam w tej torbie nie powinno bardzo szybko wystygnąć. Prawdopodobnie, tak jak podaje to producent, jest to kilka godzin. Po prostu utrzymuje ciepło jedzenia w tej torbie, więc można sobie rano przygotować i spokojnie o tej 14, 15 jeszcze zjeść ciepły obiad. Tutaj na tej przegródce mamy jeszcze dodatkową kieszonkę. Jest to tylko taka siatkowa kieszonka i tu druga, trochę większa. I to wszystko tak w tej samej kolejności, w której było wcześniej zapakowane, wkładamy z powrotem. Oczywiście bez tych folijek ja tutaj pakuję, ale oczywiście jak używamy, to tych folijek się nie zakłada. I coś takiego, tutaj wkładamy pasek. Wszystko wchodzi oczywiście, najlepiej tak wkładać pod kątem. O, jest to coś takiego. Bardzo prosto zamykamy tą torbę. Zamek chodzi bardzo płynnie. Tego no się nie zakłada, to jest tylko i wyłącznie wypełnienie do transportu, żeby nam się ta torba jakoś nie zniszczyła. Dziękuję Państwu za uwagę serdecznie, zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Ten i inne torby są u nas w ofercie. Pozdrawiam.